Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kacpre23pl i tak użyłam dzisiaj Camtasia Studio do nagrywania, ponieważ znalazłem mroczną rzecz, a mianowicie sposób, aby porozumieć się z Benem. Tak, tym Benem Ben Drowed, a nie z tym Benem, co był psem. Pozdro, pozdro dla Miśka. I ogólnie, pamiętacie ten screen, co wam pokazałem kiedyś na Cleverbocie? Tam była rozmowa, w której było nawiązanie do Bena. I to wam pokazałem na moim Facebooku. Link będzie oczywiście w opisie, na co was serdecznie zapraszam, ponieważ tam daję wszystkie informacje o nowych odcinkach, o tym, o różnych rzeczach. Bardzo polecam, bardzo fajne jest. Tak. No to zaczynajmy. Ogólnie jestem chory. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Po prostu znalazłem taki sposób, żeby się z nim porozumieć. No to zaczynajmy. A screeny teraz się powinny pojawić. No to jedziemy. Ogólnie jest tutaj taki plik. Jego już wypakowałem. Mamy coś takiego. Ben4.exe. No to wchodzimy. Co ja robię z moim życiem? Wiecie, zostawcie lajka. Aha. Are you fucking kidding me? A może teraz się uda? Ej, co to jest? Czyli to jest śmiech? Ej. Halo? Halo? Czyj to jest śmiech? What the fuck? Ucich? Black screen? To nie wróży nic dobrego. Dziękuję. Jestem wciąż tutaj? O co tutaj chodzi? Ej, ja miałem tylko z Benem pogadać. Co się tutaj dzieje? Ej. Enter. Halo? O co tutaj chodzi? Uśmieszek? To chyba nic dobrego nie wróży. Co to było? Kurwa. What the fuck? I M Ben. Jestem Ben. Fuck you, Ben. Help me? I co, i tylko... Ale masz krzywy ryj. No cześć. Ej, masz krzywy ryj. Co się tutaj dzieje? Halo? O co tutaj chodzi? Co to jest? Ja pierdolę. Co to było? Uratuj siebie. Co to jest? Znowu czarny screen? On odszedł? To koniec? Proszę, pomóż mi. Utknąłem? Proszę, wydostań mnie stąd. Zabierz mnie stąd. What the fuck? What the fuck? O co to jest? Ratuj siebie? Co się dzieje? Co się z tym komputerem dzieje? Coś się ładuje. Łączył mi się internet? Ja nic nie wciskam tak w ogóle. Ja mam ręce przy sobie. No poza tymi komunikatami. Nie powinieneś tego robić? Ben? Denis Bro... Nie powinieneś tego robić. Pomóż mi. Help. Utknąłem. On zabija mnie. Halo? Koniec? Skończyło się? What the f... O ja pierdolę. Ja pierdolę. Co to było? To jest cykliczny wirus. Serio? Jakiegoś wirusa mam? Czas powrócić? Co? Halo? Co to jest? Ja pierdolę. Nie powinieneś tego robić. What the fuck? Ej, kto ty jesteś? Nie!
YOU ARE NEXT.